Nigdy w życiu nie nagrywałem takiego odcinka ze Stumble Guys. Widzowie, trzeba pamiętać, że ja nie tylko jestem youtuberem nagrywającym Stumble Guys, ale jestem też graczem, który jara się niektórymi mapami, który nie lubi jakichś map, który jara się jakimiś skinami albo innych skinów nie lubi. I do czego zmierzam? To to, że teraz w sklepie jest oferta na skin, który tak naprawdę jest moim marzeniem. Serio, tak, ten Oguras to takie trochę moje Stumble Guysowe marzenie. Można go kupić za jakieś śmieszne 690 klejnotów. Dlatego dzisiaj wezmę moją dziewczynę Juli, która już jest online, i zrobię dla was mega fajny konkurs. Musicie oglądać ten odcinek w całości, bo dzisiaj będę grał w gry zarówno standardowe, rankingowe, turniejowe i za każdą grę, którą przegram, to wy wygrywacie skina albo specjalnego, legendarnego, mitycznego i tak dalej. Swoją drogą, czekaj, ja nie miałem tej skórki? Jako że ja spełnię dzisiaj swoje marzenie, no bo to dziwnie brzmi z tym ogórasem, no to mówię, wam też mogę dać fajne skiny. Przegram wydarzenie, skin ląduje u was. Przegram rankingówkę, kolejny z was dostaje skina. A jest tego całkiem sporo, dlatego nie wyłączaj tego filmu. I pamiętaj, żeby na samym końcu sklepu wpisywać kod ABRA. To jest mega ważne, bo bez kodu ABRA no skina nie mogę przyznać. A trochę tych skinów dzisiaj pewnie rozdamy, no na pewno kilka. Pytanie, czy faktycznie coś przegram? Serio, to jest bardzo dobre pytanie. Okej, widzowie, zaczynamy od Icy Heights. Mamy tutaj gierkę standardową i zanim powiecie, że Abra, ale jest szansa, że ty nic dzisiaj nie przegrasz, to słuchajcie, no właśnie, jest z nami Juli i Juli też może być bardzo pomocna wam, a mianowicie za każdą gierkę, nie no, przydałoby się, żebyś chociaż spróbowała wygrać, ale za każdą gierkę, w której Juli nie dojdzie do finału, uwaga, to jest mega ważne, nie dojdzie Juli do finału, to wy też zgarniacie skina.
Hi, hi. Czyli ja muszę wygrywać? Tak. Przegrywać. Nie.
Tak, dokładnie, słuchajcie, robimy w ten sposób, że no mówię, jakby, nie no, bo chodzi o to, że jest realna szansa, że naprawdę ja dzisiaj nic nie przegram, co nie?
Zaraz, to się chyba zaraz wydarzy.
Znaczy, ej, żeby nie było, to jest pierwszy chyba odcinek, w którym raczej życzycie mi, żebym poprzegrywał. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wiadomo, bardzo ciężko byłoby tutaj odpaść, ale dalej macie podwójną szansę. Po pierwsze, mówię, ja mogę przegrać, po drugie, Juli na przykład może tutaj odpaść, nie zakwalifikować się do finału i już z tego jest skin.
Oj, to może być ciężko.
Ej, akurat ta mapka to jest naprawdę mapka, której mega, ale to mega nie lubię. Zresztą, ej, w każdym odcinku, słuchajcie, o tym cały czas trąbię.
Ej, ale ja też za nią nie przepadam, mimo że lubię wyścigowe.
Naprawdę, naprawdę jej nie lubię, no. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, jedziemy. Tym razem musi mi się, słuchajcie, udać, bo ja tak gadam, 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 co nie? Że robimy, wiecie, challenge, konkurs, dawno nie było skinów dla widzów. Wszystko fajnie, naprawdę, chętnie rozdam skiny. Ale słuchajcie, no nie chcę przegrywać. Jeżeli by się okazało, że w tym odcinku wszystko wygram, ej, ej.
Właśnie, właśnie już jestem blisko tej przegranej, powiem ci tak.
No poczekaj, nie no, postaraj się tam trochę.
Coś zgarnie.
Jeżeli się okaże, że wszystko dzisiaj wygram, no to widzowie, to i tak coś wam dam. Jakby na zasadzie, że to by było, słuchajcie, zbyt grube, żebyście mieli nic nie dostać. Ej, to byłby strasznie chamski odcinek. Więc i tak możecie trzymać, słuchajcie, za mnie tutaj kciuki.
Dobra, dobra. Się chyba uda.
Spoko, spoko, dobra, jestem na prowadzeniu. Bardzo, słuchajcie, dobrze mi teraz idzie. O kurde, co? Co?
<laughs> Ty nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem! Ej, ja jechałem 100 tysięcy na godzinę, co? O kurde.
Tak cię przyspieszyło nagle?
Ej, tak, tak.
Może jakiś lag?
Wow, ja bym doleciał, słuchajcie, chyba na samiutką metę z tą prędkością, gdyby nie to, że oczywiście była jakby ściana, taki sufit, co nie? Ej, to było tak grube. Przysięgam, nigdy czegoś takiego nie widziałem, nawet na żadnym filmiku chyba nie widziałem czegoś takiego. Wow, ej, strasznie mocne. Dobra, słuchajcie, ja tak czy inaczej, jestem pierwszy na mecie i w tym momencie Juli też jest w finale, dlatego ustalamy w ten sposób, jeżeli tutaj przegram, to daję jeden specjalny skin.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Jest! Trzecia.
Jeszcze ustalimy jaki, spokojnie. Yo, no tutaj przegrać, okej, no wiadomo, mógłbym to ustawić, wpaść w lasery.
Aha.
Ej, nie, poczekajcie, poczekajcie. Jest jeszcze szansa na dobrego laga. Jest dobra szansa na laga, słuchajcie. Jakby mnie tutaj zlagowało.
Nie, no to ja tutaj, to jest, ale to jest pewne, że ja tu przegram. To jest jakby nieuniknione.
Tak, ale ty jesteś w finale. Ty jesteś w finale, więc i tak to, co już miałaś zrobić, to tak naprawdę w zasadzie zrobiłaś, co nie?
A, okej, czyli się nie liczy.
Teraz, no widzowie pewnie kibicują, żebym ja odpadł, co nie? Żeby dostali skina.
No tak, tak.
Ale mówię, nawet jeżeli, słuchajcie, okaże się, że ja wszystko dzisiaj wygram, to spokojnie, spokojnie, no nie, no nie byłbym taki.
Ja cię będę emotkować, ja cię będę emotkować normalnie.
Ej, możesz, masz prawo.
Tą jedną walizką, którą posiadam.
Ej, ale realnie jak najbardziej możesz to robić, tak. Myślę, że nawet widzom byłoby to <laughs> trochę na rękę. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, wydaje mi się, że tu są chyba bambiki.
Tak, bo ty musisz odpaść, no właśnie.
Serio, że o kurde, dobra, są kolce, poczekajcie, bo z kolcami to nie ma co, słuchajcie, się tutaj bujać. Okej. Raczej chyba to są, słuchajcie, jakieś takie bambiki. No bo tak, botów to ja tutaj nie widzę. Chociaż ej, gość ma emotkę skoku, chwila, moment.
A, wpadli w moje sidło!
Dobra, pół! Dobra, tego typa sobie tutaj wyrzucimy. Ja sobie pójdę ładnie, pięknie tędy.
O, dobra.
Dobra, dobra, dobra. I teraz tak, zostajemy my i jakiś właśnie jeden typo. O kurde, nie! Było blisko, co? Było blisko, ej!
O, widzisz, ale bym cię, ale bym cię.
Dobra, pu, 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 pu!
<chuckles>
Dobra, chciałem go tutaj popchnąć, ale, dobra.
Ej!
Ja sobie zrobię tak, ja sobie zrobię tak.
Ej!
Dobra, gość, ej! On jest niezły!
Patrz, przeżyłam!
Ale ty w ogóle, ej, what? Co ty tutaj robisz jeszcze? Ale gra! Ej, strasznie gruba gra. Dobra, typa wywalam, typa wywalam. Dobra.
Rozbijaj to! Dobra, czekaj, ja sobie.
O, ty to Co?
O! Cicho, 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 cicho!
Co? Ej, dobra, poczekajcie, bo tu zaraz ja jeszcze odpadnę i będzie naprawdę grubo. O kurde, dobra, dobra. Robimy tak, zmieniam zasady. Ty graj normalnie, a ja mogę tylko sejwować. A, no dobra. Nie popychaj mnie, bo ja przez to... Dobra.
Nie!
Dobra, okej, udało mi się wygrać, ale co tutaj Juli odwaliła?
Nie!
Chodź się pierun, widzowie. To zwycięstwo było bardzo ważne, bo gdybym tutaj przegrał, to nie mam prawa w sklepie kupić mojej wymarzonej skórki. Wy pamiętajcie, jak cokolwiek kupujecie, no to z kodem ABRA oczywiście, a ja teraz odbieram legendarnego Pickle Guy, ale spokojnie. Przed nami jeszcze trochę gierek, tam mogę przegrać, widzowie. Dobra, pokaż mi go, pokaż mi go.
Ja chcę już go mieć! Wow! Ej, strasznie dziwna skórka. Ale mówię, ja trochę o niej marzyłem. No i Sigma, Sigma Boy! I teraz mamy gierkę rankingową, popatrzcie. Specjalnie zaprosiłem platyniarza Janiarza, żeby była szansa na moją przegraną. Przynajmniej większa niż na silverach. Wszystko zależy od mapy, jaka nam się dzisiaj trafi. Ajajaj, nie będę ukrywał, akurat na Laser Tracer to ja się czuję bardzo dobrze, ale tutaj rangi zrobią swoje.
O ludzie! O ludzie.
Mamy mastera i samych platyniarzy, a ja, uwaga! O kurde, nie mam tarczy.
Ja mam chyba drewno, chociaż nie jestem pewna.
Ej, dobra, tutaj macie 100% szans na to, że przegram.
Ej, ziomeczki.
Nie, ej, bez kitu nie wziąłem tarczy.
Zostaw mnie, czemu mnie tutaj ten, ej, klukujesz mnie.
O kurde, o kurde, nie, dobra widzowie, tu jest po mnie, tu jest po prostu po mnie, co nie? Nie! No i widzicie, wepchnął mnie. Realnie wepchnął mnie, bo nie miałem tarczy, Juli.
Ja jeszcze jestem.
Jeszcze jest, jeszcze ona żyje dłużej ode mnie. Co się dzieje w tym odcinku? Nie, dobra, słuchajcie, to jest masakra. Ty, no patrzcie to, ona normalnie, no patrzcie to, ona to zaraz wygra. Nie, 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 nie.
Wow, wow.
O, co tu się, co, nie? Dawaj, uratuj. <laughs> Co to jest za gra? Poczekaj, ty, ej, wszyscy naraz, wszyscy. Ej, co? Tak czy inaczej wygrywacie skina legendarnego dla siebie. Tak, ustalamy, że jeden legendarny skin wyląduje u was, więc możecie napisać swoje tam, wiadomo, niki w komentarzach. Póki co Ogóras nie jest szczęśliwy. O kurcze, Construction Climb, słuchajcie, gramy teraz wydarzenie Stumble Rewind, czyli takie odświeżenie Stumble Guysowego sezonu. Widzę, że tutaj są, słuchajcie, oj, wiecie co, chyba bardzo, bardzo, bardzo niskie rangi, więc...
Oj, tu się muszę skupić, bo tutaj jakieś...
O kurde, ale zwarzywi... Ej, tutaj to strasznie zwarzywiłem.
Ale mnie!
Co?
Wybuchnęło mi.
Ej, ale tak zwarzywić, co ja teraz zrobiłem, to trochę wstyd. Nie będę ukrywał, słuchajcie, to jednak delikatny wstyd.
Ej, ale co ja robię tutaj w ogóle?
Ja cię sunę. Dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy, nie śpimy, co nie? Gość tutaj, słuchajcie, co odwala, ale ja to mam gdzieś, nie? Ja sobie tutaj skracam. Ty, jak ja bym to wygrał, słuchajcie, bo naprawdę...
Ja też se tu skracam właśnie, ale ciężko.
O kurde! O kurde! Co tu jest? Ty, bo on mnie jeszcze tutaj TNT będzie aktywował. Nie, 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 nie. Ja idę potrącić tego typa normalnie tutaj piłą, słuchajcie. Dobra, pół. No co? Dobra, lecę tak.
O! O!
O, ja cię kręcę, ty.
O!
Ej, strasznie ciężko się gra. Albo tym skinem, słuchajcie, albo ja nie wiem, o co chodzi.
Boże, gdzie ja idę i czym ja idę?
Dobra, słuchajcie, wygrałem, okej. Wygrałem, więc całkiem spoko. Pamiętajcie, że na tym wydarzeniu, jeżeli Juli nie dojdzie do finału, to też dostajecie skina. No, ale tutaj raczej widzę, że całkiem nieźle ci idzie, bo będziesz co? Będziesz druga?
Tak.
Ty, będziesz no taka druga, trzecia.
Tak, jestem trzecia.
No dobra, na Lava Land Legendary, no to wiadomo, że tutaj akurat jest spora szansa odpadnięcia, nawet jeżeli tego nie chcesz, co nie? Tak czy inaczej, wydaje mi się, że największa szansa...
Wow! Dobra.
O kurde, nie mam tarczy.
Jezu. Nie mogłam się, nie mogłam się!
O.
Jezu, ale na farcie to było.
Ty, zapomniałem, że nie mam tarczy. Ale chciałem powiedzieć, że największa szansa na to, żebyście wy zgarniali tutaj skiny, to chyba są gierki rankingowe. Tak, bo popatrzcie, tutaj w finale już jest Juli, ja też jestem w finale, no i pytanie, czy uda mi się wygrać. O, chociaż jeżeli gdzieś przegrywać, no to raczej właśnie na takiej mapce.
Na Block Dashu.
Serio, tutaj wszystko jest możliwe. A mamy tutaj kilka osób z rangą. Pytanie, czy to są takie raczej lamusiaki, czy niekoniecznie. Zaraz odpalimy sobie najwyżej gierkę rankingową i zobaczymy, słuchajcie. No, trzeba będzie to najwyżej odpalać z jakimiś czempionami.
O nie! To są z tymi laserami. O nie!
Mhm. To jest dobra wersja.
O nie.
To jest dobra wersja.
To jest bardzo zła wersja.
Tutaj, ej, o kurde, zostaliśmy praktycznie już sami z jednym typem, nie? Pół! No i patrz, jak bym... O, co? Jak on nie poleciał dalej?
Dobra, ale to jest finał, to jest finał.
Ty. Tak, to jest finał, więc dawaj, tutaj musisz się postarać, no nie?
Okej.
No bo musisz też mnie rozwalić. I w sumie tego typa też by się przydało trochę rozwalić. Dobra, okej, dobra.
No to... Yo.
I pół, rzucam bloka.
Ej!
Dobra, spoko, oderwał, ale za dużo mu to nie zrobiło.
O, dobra.
Dobra, teraz go wywalę w laser, spoko. No i teraz zostałaś przeciwko mnie, więc no, zobaczymy, zobaczymy. Ej, akurat ta waliza, no może mi narobić kłopotów. Serio, ona może mi totalnie narobić kłopotów, więc jakby spoko, co nie?
No ja wiem, ale tutaj już...
Dobra, polecimy sobie tutaj tak, polecimy sobie tutaj tak.
Czekaj. O!
Oj, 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 oj!
O!
Ty! Ej, to było niezłe, to akurat było całkiem niezłe.
Dobra, dobra.
Dobra, polecimy sobie tutaj, spoczko, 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 polecimy sobie tędy, dobra, aj!
Nie!
Udaje się wygrać w tym momencie.
O, coś czułam.
Nie będę ukrywał, granie na czempiony nie może skończyć się dobrze, a żeby było lepiej, to ten piękny Oguras nie zabrał ze sobą znowu tarczy. Fajnie, ale spoko, spróbujemy jeszcze raz i umawiamy się, jeżeli tutaj przegram, to dostajecie specjalną skórkę, wiecie, z kategorii wyjątkowe. A tutaj bez tarczy, no dobra, to już jakby to jest oczywiste, nie?
Jest szansa, że ja odpadnę. Mhm.
To jest, znaczy, ej, ty masz też tutaj nie najłatwiejsze zadanie, ale no kurczę, ja nie będę ukrywał. Nie, to będzie masakra, słuchajcie, to będzie po prostu istna masakra. Nie do końca nawet wiem, słuchajcie, co można tutaj zrobić.
A, bo to jest jeszcze ta woda i w ogóle... Jo!
Tak, to będzie bardzo trudna gierka.
Jo! No!
Dobra.
Ej!
Co, już odpadłaś?
Spadłam!
Już? Ale...
Gościu mnie wsadził w jakąś bańkę.
Aha, no, tak, no ale to wiesz, to właśnie tak wyglądają gierki na tych rangach, moim zdaniem. Dobra, spoczko, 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 polecimy sobie tutaj, polecimy sobie tutaj.
Fajnie.
Okej, teraz szybka niewidka, żeby oni właśnie nie do końca wiedzieli, gdzie ja jestem. No tak, ale słuchajcie, z nimi to będzie masa... O, ale tutaj typo! Ale ej, strasznie zwarzywił, dobra.
Jak ty masz skina w ogóle Ogórasa, nie?
Ja to jestem, żeby ich trochę...
Śmieszny jest ten skin.
O kurde, nie, dobra, uciekam tutaj do boku, uciekam, słuchajcie, tutaj do boku. Dobra, tutaj pół! Ty, no nie, no patrzcie, ej, bez tarczy? To tutaj nie da rady, słuchajcie, nic kompletnie zrobić.
Ale biją, co? Emotkują, emotkują.
Ej, masakra, co ja mam, czego ja mam szukać tutaj, słuchajcie, bez tarczy?
No właśnie widzę, że tu tak na niewidce lecisz.
Nie, naprawdę, słuchajcie, bez tarczy nie mam kompletnie czego tutaj szukać, moim zdaniem. No ale dobra, zobaczymy, tak czy inaczej, ile, słuchajcie, zostało tutaj osób. No, ty, nie jest najgorzej, słuchajcie, nie jest w tym momencie najgorzej, bo ja zrobię sobie...
No i nie zdążyłem.
O, ale odpadłeś.
Ej, bez kitu, byłem czwarty. Na czempiony nawet spoko, więc już macie legendarny skin i specjalny. Więc teraz gra standardowa, żeby nie było wiadomo, co znajdziemy. Ale pomimo tego i tak zaprośmy tu czempiona i platyniarza. Podczas gdy Pstryk i tak kiedyś był czempionem, więc mamy tutaj dwóch czempionów. Jeżeli tą gierkę przegram, to jeszcze umówmy się, że mityczny skin wyląduje u was. Uuu, zaczynamy grubo, takie wiecie, typowe OG Stumble Guys.
O, spin go round! Tego dawno nie było.
Ej, bez kitu, tu jest w ogóle bardzo dużo tych drewien, ale zobaczmy, słuchajcie, jak będzie, tak będzie. Na pewno, słuchajcie, muszę wziąć tutaj piłę i spróbować tutaj właśnie porozpychać trochę.
Ja już nie mogę przegrać, ja już, ej, a ja przegrałam.
O, ty, no nie możesz, nie możesz, nie możesz już teraz przegrywać, no nie ma takiej opcji.
No właśnie, ja wtedy przegrałam,
Dobra, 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 dobra. Tutaj sobie polecimy tak, polecimy sobie tutaj tak, tutaj zrobimy sobie w ten sposób, dobra, ciach, okej, ładnie, pięknie. No i dobra, panie Pstryk, panie Pstryk, pan tutaj jest pierwszy, ale ja będę drugi. Ej, on też ma tego skina, co ty dajesz?
O, ale muszę się tu mocno skupić.
Pouu! Ale go wrzucam, ty, czemu go nie wrzuciło na metę? Co tu się w ogóle dzieje? Dobra, macie blokodaszo, macie tutaj blokodaszo.
Dobra, pyk.
Dawaj, musisz przejść, musisz przejść, musisz przejść. No dawaj, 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 dawaj.
Biegnę, biegnę. O, jestem.
Okej.
Oj, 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 oj.
No ale tutaj wygrać będzie naprawdę ciężko. Uuu, Stumble Cove. Ostatnio to graliśmy i ta mapka jest mega fajna. Ile razy w życiu ty na niej grałaś? Tak w zasadzie.
A tej?
No?
Oj, co? Ani razu w to nie grałam.
Nie no, kiedyś na pewno musiałaś grać, już bez przesady, no naprawdę. Ta mapa wcale nie jest jakaś taka mega niepopularna. Ona jest z tych nowszych map, ale już, oj, już jest jakiś czas w Stumble Guys, no.
Ej, ej, nie, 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 nie grałam, to nie grałam.
Nie no, musiałaś grać, nie no.
Albo nie, dobra, dobra, już kojarzę, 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 kojarzę.
O kurde, o kurde, ale mi się, ej, widzieliście, jak mi się podblokowała postać?
Kojarzę z wyglądu, kojarzę z wyglądu.
Co? Dobra, nie no, naprawdę, musieliśmy kiedyś w nią grać, bo to, serio, ona już, ej, niby jest taka w miarę dla mnie nowa, ale ona, słuchajcie, ze 3 lata, nie no, przesadziłem, strasznie przesadziłem.
Tak, no jest taka, jest.
Z 2 lata to może być.
3 lata, 3 lata jeszcze.
Ej, z 2 lata może być już w tej grze, albo z 1,5 roku to już na pewno. <gasps> Jak ty mi to... Nie no, Pstryk, naprawdę, nie przesadzę.
Ej, dobra, dobra, dobra.
Ja cię tutaj wrzucam na metę.
Patrz, jestem na mecie, jestem na mecie.
Ty jesteś na mecie? O kurde, co ty dajesz? Faktycznie! No to słuchajcie, jedyną opcją na skina dla was jest to, że ja w tym momencie odpadnę. No bo Juli udało się przejść, no ale <laughs> mamy dalej dwóch czempionów. Życzcie mi powodzenia. Wiecie, tutaj dużo zależeć będzie od mapy, no bo raczej swoich nie będę emotkował. Uuu, dobra, powiem w ten sposób. Nigdy bym nie powiedział, że to się może trafić, ale słuchajcie...
Onej drop. Na finał?
Dobre pytanie, czy tutaj będziemy się emotkować, nie? No bo ja nie ukrywam, słuchajcie, na pewno randomów to będę emotkował i mam to gdzieś. Ale czy swoich chciałbym emotkować? Nie bardzo. To zależy od tego, czy oni emotkować będą mnie. Bo jeżeli nie, no to ja ich też nie emotkuję, co nie?
Spadłam na sam dół, spadłam na sam dół.
Wiadomo. Dobra, słuchajcie, no mamy tutaj dwóch czempionów, kurcze bele. Nie no, nie możesz odpaść, nie możesz tak łatwo odpaść. Dawaj, to jest mapka, którą akurat bardzo dobrze znasz, bo grałaś na niej, ej, naprawdę w sumie wiele razy, co nie?
No ja wiem, ja ją bardzo dobrze znam.
Więc tutaj musisz bardzo powoli, wiesz, po każdym kafelku. Pamiętasz na pewno to, że po każdym kafelku.
Tak, ale tutaj chodzą ziomeczki, które mi podcinają te kafelki. To nie jest tak łatwo.
No tak bardzo, bardzo z grubsza. Na tym polega w sumie ta mapka. <laughs> Tak się składa. Dobra, tutaj ziomek akurat mi zostawia O kurczę, tu nie ma kafelków już?
Nie! I odpadłam.
Odpadłam.
Ej, tu już nie ma kafelków, widzowie.
No nie możesz kafelków w ogóle.
Co ty dajesz? O kurde. Ty. Ej, dobra, bez kitu, bez kitu, słuchajcie. Ja tutaj po prostu przesuwam wszystkich. Nie, no Maciek, ty tutaj nie spadaj, jesteś naszym ulubionym czempionem, co nie? Więc ty jakby nie możesz tutaj odpaść tak o, ale my za to możemy, słuchajcie, z pstrykiem tutaj, patrzcie, zrobić takie coś i dawaj pstryk do mnie. Dobra, i teraz mega dobre pytanie. To jest mega dobre pytanie.
No. Ej, on też jest ogórkiem.
Wygram to? Nie, on to... No nie, ej, ale to powinien być, widzowie, remis, no kurczę, wygrywacie w takim razie mityczny skin.
O nie. Ale zmienił.
No pstryk był tutaj lepszy. Oj, widzowie, za dużo tych skinów stracę, nie może tak być. Popatrzcie, teraz robimy wielką roszadę, zamieniamy sobie tutaj zdolności, bo zagramy. Block dash teamowy. Zaproszę oczywiście Julii, ale powinienem zaprosić czempiony. Natomiast z nimi wygrana byłaby zbyt prosta. A tak to ryzykujemy bardzo wiele, dlatego że 50% naszego teamu to są jakieś totalne randomy.
Dog Dash Team. O, jesteśmy razem.
Nie wiemy nawet, czy oni są dobrzy, czy nie. My jesteśmy razem, natomiast cała ta reszta, nie wiemy, oni mogą być mega dobrzy, to mogą być jakieś dobre rangi, a mogą być, słuchajcie, totalne, wiecie, lamusiaki, więc tutaj masakra, tu masakra, no nie?
Wyrzuciłam prezencik. Atakować prezentem.
Dawaj, właśnie rzucaj im, co nie? Tu jest tak dużo graczy, że wiecie, tu i tak ktoś zaraz będzie ginął, ktoś będzie odpadał, ja też mogę tutaj odpaść i pamiętaj, żeby zbierać oczywiście te białe kulki, żeby w razie co się tutaj, no, trochę leczyć, co nie?
Tak. Żebyśmy się mogli uratować.
Tak nawzajem po prostu z ziomkami, tak, dobra.
Tak.
Ja tutaj będę używał różnych kostek i tak dalej, mam emotkę skoku, może być spoko, no nasz Osman tutaj odpada.
Jezu, jak tutaj dużo w ogóle ludzi jest.
Nie można jeszcze oceniać, że ten Osman na przykład jest mega beznadziejny czy coś, bo może akurat został zablokowany, chociaż można podejrzewać, że raczej jest pewnie na przykład średni, ale o tym się przekonamy, dlatego nie wyłączajcie tego filmu.
O Jezu, ale zamieszanie.
Okej, nasz drugi ziomek odpadł.
Tutaj jest chaos. Chaos się tu dzieje.
Ej, nie, dobra, jeżeli oni odpadli, a ty nie, to znaczy, że raczej oni są dużo gorsi od ciebie, więc kumasz, tylko my musimy tu ugrać, tylko my możemy tutaj ugrać, no nie?
Tak.
Dobra, ja ich tutaj odrodzę, jednego i drugiego ty odrodziłaś.
Ja też.
Ej, to było mega teamowe. To było mega teamowe, bo trzy drużyny już odpadły.
Tak, to było jednocześnie, w tym samym czasie.
Ej, nice. Dobra, rzucam kostką. Typa spaliłem właśnie, więc spoko.
Ja rzuciłam prezentem.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Tutaj, słuchajcie, zrobimy emotką, ładnie, pięknie. Ty! Ej, bez kitu, patrz!
O, nice. Wszyscy.
Patrzcie, tylko nasza dwójka! Tylko nasza dwójka i jakiś jeden random przeszli tą przeszkodę. To by oznaczało, że razem z Juli będziemy najlepsi. Ej, serio? No to oni mogą być średni. Mówię tutaj i o przeciwnikach, i o naszych kompanach, że mogą właśnie być średni. Ale kiedyś była taka sytuacja, że ja mówiłem, że ktoś jest mega średni, a potem, słuchajcie, on mi odrodził życie i wygraliśmy. Więc tutaj nie ma co jeszcze oceniać.
<laughs> Średni jest ziomeczek, ale odrodził mi życie, więc na pewno jest doświadczony.
Poczekajmy do finału. Nie, no tak, i dzięki temu wygraliśmy, no nie? Serio, dzięki temu realnie wygraliśmy, więc naprawdę nie ma co jeszcze oceniać.
No tak, tak.
Po tej gierce będzie... Nie, no, oni są beznadziejni. Oni już odpadli.
<laughs> Już został dwójkę.
Jeszcze nic się nie stało w tej grze, a oni już odpadli. No to słuchaj, jakby tutaj koniec końców...
Oj, nie zdążyłam go odrodzić.
Sorry, ale nie, no powiedzmy sobie szczerze. Słuchajcie, nie ma kogo tutaj oszukiwać. Kogo ja będę oszukiwał? Siebie czy was? Oni są raczej średni i tylko my możemy tutaj ugrać.
O, o! Dobra.
Serio? Więc jakby musisz się skupić, musisz się tutaj dość grubo skupić i damy sobie radę, moim zdaniem.
Nie!
Dobra. O kurde, dawaj, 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 dawaj.
Nie! Nie!
O nie. Dobra, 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 dobra.
Musisz mi odrodzić, albo kogokolwiek.
Dobra, dobra. Odrodziłem tutaj Osmana.
Bo to idzie w takiej kolejności, że wiesz.
On już odpadł. Nie, dobra.
Dobra, spoko, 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 ogarniemy, dobra, dobra, dobra.
Myślałam, że odpadł.
Ajajajajaj, źle to nacisnąłem.
Kulka, kulka. Aj, aj, aj.
Dobra, jest właśnie tutaj kuleczka. Dobra, okej, odrodziłem, spoczko, spoczko, spoczko. Dobra, Osman znowu odpada, nie no, Osman, serio?
Dobra, to teraz nie odpadnij.
Zabiera... O kurde. Osman zabiera tak naprawdę twój slot, co nie? Na odrodzenie. XD. Dobra, jeden team odpadł, ale ja jestem tutaj, słuchajcie, w tym momencie już sam. Więc jak oni się tutaj dobrze skupią, to my odpadamy, co nie? No patrz, oni są wszyscy praktycznie.
Musisz mnie odrodzić, musisz mnie odrodzić!
Ej, masakra, masakra, dobra. Słuchajcie, kulka, jakaś dobra kulka tutaj, słuchajcie, musi być. Dobra, ja sobie polecę.
O, o ja.
O! Ej, słuchajcie, w tym momencie mamy finał, jest git, ale no właśnie, słuchajcie, ja nie będę ukrywał. Nasz team to taki, o. Nie pamiętam, czy ustalaliśmy, ale jeżeli przegram tą gierkę, to mityka chyba wam daję? Chyba tak zrobimy, bo póki co wiszę wam tak, specjalny skin mityka i legendarny, no to dawajcie jeszcze mityka do tego dorzucimy.
No właśnie, bo jeszcze za mnie, za to, że odpadłam raz tam też.
Nie, w którym miejscu?
No, był taki moment, że odpadłam. W pierwszej gierce.
Ale tu nie chodzi o to, że odpadłaś, chodziło o to, że masz nie dostać się do finału, a dostałaś się do finału. No.
Ale raz się nie dostałam.
Kiedy? O, kiedy?
No, raz była taka gierka. Nie na laserach, tylko na... Na czym to było?
Ej, ej, dobra, to widzowie, muszę to w takim razie sprawdzić. Ej, żeby nie było, bo ja już tutaj... Ej, może poczekaj
Ja wiem na czym! Na trash, trash! Coś tam trash.
na Rush Hour.
Rush hour.
Ale to była rankingówka, to była jedna runda. No mówię, że tak nie kojarzę sytuacji, a ty mówisz, że ja takie czekaj, czekaj, bo zaraz będzie, że oszukałem widzów, nie?
Okej. Dobra, nie, dobra, dobra, dobra.
Nie, dobra widzowie, no to tak czy inaczej, wracając, trzy skiny wam na razie wiszę, no i tu jest szansa na czwartego, więc trzeba, słuchajcie, uważać, trzeba...
<chuckles> Ja się nie połapałam po prostu.
Puh! Ojo, naprawdę, naprawdę tutaj to było w miarę szkoda.
Ja im tam rzuciłam tą.
Dobra, okej, właśnie ty używaj tej walizy, ta waliza może zrobić tutaj dobrą robotę.
Ej! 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 Odrodź mnie!
Dobra, puh!
Odpadłam!
No jak on tego nie... Ej, jak on tego nie dostał? Dobra, dobra, dobra.
Odpadłam!
Okej, dawaj kulkę. Nie ma tutaj kulki. Nie ma tutaj żadnej kulki. Jakby była kulka, to już bym to zebrał, nie? Ale nie ma nic właśnie. Ja cię kręcę.
Jest tu obok, jest tu! Jest tu!
Dobra, jest tutaj. Dobra, okej, jest odrodzona Juli, nie Kloc. Spoczko, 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 spoczko.
O nie! Zaraz nie...
Dobra, dobra.
Jezu! Dobra, uratowałam się!
Okej. Okej.
Uratowałam się, ale znowu przegram. Będziesz musiał mnie znowu odrodzić.
Puh! No jak on... Ej, jak on niby nie dostał?
Jeszcze mnie przytulił.
Nie, serio, jak on niby nie dostał?
Przytulił mnie ziomek. Przytulił mnie ziomek.
Ej, wiesz co? Oni nie są słabi. Oni naprawdę nie są słabi. Patrzcie w ogóle, jaki oni mają movement, słuchajcie.
To nie odradzaj mnie teraz. Nie w tym momencie, nie w tym momencie.
Patrzcie, jaki oni mają movement. No tak, oni robią, słuchajcie, triczki. Oni robią, słuchajcie, triki z Ameryki. No i dobra, to są w ogóle dobrzy gracze. Ej, bez kitu? To są, słuchajcie, mega dobrzy gracze. No, nie żartuję.
Tu odpada jeden.
Dobra, zrobimy tak.
Masz!
Dobra. O kurde, ej, nie wiedziałem, że my na takich przeciwników trafiliśmy. Puh! Dobra, typa właśnie wywaliłem w lasery.
Tu sejwuję, aj, nie zasejwował.
Nie!
Jesteś sam, jesteś sam!
Dobra, dobra, jest safe. Jest safe.
Nie, nie bierz kulki. Uciekaj, ratuj się. Ratuj się, kto może!
Dobra. Ach, nie było szans, więc dostajecie mityka.
Yo.
Ale pamiętajcie o wpisywaniu kodu ABRA.